Dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Właśnie robię śniadanie dla nas. Dzisiaj pobudkę mieliśmy, musiałam budzik nastawiać, bo zaraz gdzieś wyruszamy. E, Śniadanko najpierw, połowa rodziny jajka na twardo, połowa e, na miękko. E, Pokroję warzywka, tutaj mamy serki i każdy będzie sobie brał, na co ma ochotę. Wyruszyliśmy trochę w poszukiwaniu śniegu. Patrzyłam na kamerkach, to tam gdzie jedziemy, e, powinno go troszeczkę być. Powiem Wam szczerze, że już myślę o grudniu, o vlogmasach i jedziemy zobaczyć, czy uda nam się nagrać jakieś e, intro, czyli taka, taki wstępik do vlogmasa. No i oczywiście sobie miło też spędzimy czas, e, gdzieś pójdziemy na obiad, ale nie za długo, bo dzisiaj u nas będą kopać e, buraki. O której, Grzesiu? O siedemnastej, tak?
No jakoś tak.
Przez całą noc, więc e, dzień mamy wolny, ale nocka u Grześka będzie zarwana.